Jeżeli kiedykolwiek ktoś nam powie, że jesteśmy normalni, to nigdy się z nim nie zgodzę. Bo normalni ludzie nie ruszają o 5:30 w drogę, żeby pokopać. Lecimy. Siemanko, z tej strony Stowarzyszenie Silius. Za nami, jak widać, piękny krajobraz gór. Troszkę pochmurnie, natomiast mamy dość spory teren dzisiaj do przeczesania, do przechodzenia. Chłopaki już tam śmigają. Ja zrobiłem sobie chwilowo przerwę. Jesteśmy na terenie czeskim, tak więc obowiązuje nas trochę inne prawo, trochę inne zasady, ale to cieszy. No nic, no zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie, jakie będą te poszukiwania. Mamy tak naprawdę cały dzień przed sobą. Oby wyskoczyło coś ciekawego, oby było coś, na czym warto się dłużej skupić. Tak więc do zobaczenia przy pierwszym dołku. Pierwszy sygnałek i pierwsza moneta. 1950 z tego co widziałem, czeska koronka albo halerz, on tu nie widzę za bardzo. Lecimy. <laughs> Tu pojawiła się teraz taka łyżeczka podejrzana. Kurde, ale wygląda na sreberko albo posrebrzaną. Widać naloty patyny. Jakieś bicie, kurczę, ale ciężko powiedzieć, co to tu będzie. No, ciekawy fant. Jeszcze cała. Często się zdarza, że znajdujemy fragmenty, nie? Znajdujemy porozwalane, ale no tu do wyprostowania i w sumie można jeść śniadanie <laughs> albo do herbaty. <laughs> Teraz tutaj widzę guziczek, taki wypukły z uszkiem. Pierwszy dzisiaj guzik. O. Pokaż, co tam wyszło. 20. No wygląda na markę narzędziową.
Coś w tym stylu.
Strasznie cieniutkie, nie? No.
Do oczyszczenia.
Taki dziwny, może monetkowy sygnał. Zobaczymy, jak bardzo się mylę. Nie wiem, co tu mamy. Tu coś jest. <laughs> Jakaś blaszka. Kolejny sygnał, nic specjalnego, ale pokrętło do lampy naftowej. Tu jeszcze jakieś napisy się przewijają.
<laughs> Akurat nagrywam, ale powiem ci, bardzo chętnie piwko machnę. <laughs> Dobra, to robimy przerwę. Jako że czeska ziemia, no to trzeba też czeskie piwko machnąć. Tak więc na zdrowie.
Powiedzieć. Ty opowiadaj.
<laughs> Co to znalazłeś? <laughs> Jakiś ołowiany przęślik prawdopodobnie. Tak to przynajmniej wygląda. No, fajny traf.
No, przęśliczek jakiś.
No. Ładnie. Nie no, Marcin dzisiaj kurwa kosi i to tak konkretnie. To wygląda na jakieś takie średniowiecze, cholera wie.
No.
Tu mamy jeszcze co? Takie, widać, że dziurki są. Było to zawieszone.
Ja ci to?
Jakaś zawieszka. Kurde, no nie wiem.
Co to może być?
Ale fancior jest...
Może jakieś zamknięcie od czegoś, nie?
Albo zamknięcie.
Wiesz.
Zamknięcie, nie wiem, no jakieś takie no.
Pokaż to.
Co ja mam szczotkę?
To delikatnie weź to poczyść.
Kurde.
A z góry weź to jeszcze przeczyść trochę?
Nie schodzi. No mokro by trzeba.
No, trochę wody. No mokro, no.
Nie chcę ci nic mówić, ale może coś ślinić.
Nie.
Napluj ci na to.
Nie no, co ty. Ale patrz, jakieś kropeczki tu wychodzą.
No.
To jest brąz chyba, wiesz?
Może być.
Wygląda jak brąz. Nie no, ciekawy ten wyrób.
Dobra, nie ma się co rozdrabniać, oddaj to i...
Pokaż te dziurki tylko.
Nie idzie, one są zarośnięte, by trzeba było jakimś igłą czy czymś.
Zarośnięte są.
Ani nie rób igłą, niczym. Tak mi to zostawi.
Dobra.
Pokaż jeszcze raz.
Takie byle co, ja by tego nie brał nawet, nie?
Nie, nie ma co!
Nie, zostawimy.
No i pojawiło się aluminium, 50 fenioli. Jeszcze nie wiem, czy z kłosami, czy z czym tu. A nie, z orzełkiem. No proszę. No i mamy jakąś plombę malutką, albo po prostu tak już rozwaloną. No, ładna. Dość wyraźny napis. O. I taka plomba się trafiła z dość wyraźnym napisem. Z drugiej strony czy coś jest? A, też coś widać. Też kolejny napis. Do poczyszczenia, do przeczytania. Jakieś takie pierdoły wychodzą. No i tym razem klamereczka w całej okazałości tak naprawdę, nierozwalona. No, całkiem ładna.
Patrz.
O, duży krążek,
A, bo gdzieś tu jest ta koperta.
czyli czwóreczka. Feniol. Ja, jest.
Czwóreczka. 1859.
A teraz się pojawił taki guziczek. Albo element czegoś, ale to wygląda na taki guzik. No i pojawiła się krągłość. Jest tutaj jakaś monetka prawdopodobnie. Teraz zobaczymy, co to tu wychodzi. A, dwójeczka, dwa feniole. A trochę sobie chodzę, chodzę, chodzę. Kurde, nic nie wyskakuje. Ale teraz jest coś okrągłego. <laughs> Wyglądało jak monetka, a to co? A to dupka z łuski myśliwskiej. <laughs> Ale mnie w konia zrobiło. No nic. Szukamy kolejnych sensownych sygnałów. Praktycznie co? Trafiona na oko. Monetka. Zobaczymy, co to będzie. Chyba 10 fenioli. Tak to też wygląda. A, dyszka. Tak se leżała i czekała. I następna monetka. Akurat ta wykopana. Wyskoczyła. Ja! <laughs> Jest w końcu. Pierwsze sreberko dzisiaj. Silver grosik. Bardzo ładnie. <laughs> Kurde, to cieszy. Srebro zawsze cieszy. A silberki mają swoje to coś w sobie. <laughs> No. Ojejku. No to jest. No i trochę przeczyściłem tą 1/30 talara. 1842. Mennica Berlin. Całkiem przystępny stan. No i przybliżenie, ale jak widać guziczek. No niestety czysty, ale za to z uchem. I chyba kolejny feniolek. A tak to wygląda. Malutka monetka. Będzie. Nie, piątka. 5 fenioli. Dzisiaj już identyczny guziczek wyszedł. Jest drugi. Proszę, też calutki. No, troszkę uwalony tu od góry, ale jest cały. Kurde, ja już powoli padam z sił, ale jak się kopie takie sygnałki, no to trochę tych sił wraca. <clears throat> Co my tu mamy? Guziczek z jakimś zdobieniem, coś tu jest na nim. Ale ciężko powiedzieć bez doczyszczenia.
Jep. No i koledze wyskoczyło sreberko, jedyneczka, koronka, z tyłu facjata. Są chyba jakieś Austro-Węgry, coś takiego. 1898. No do poczyszczenia i będzie ładny moniak. Drugie srebro dzisiaj dopiero. A cały dzień praktycznie za nami. No i takie szybkie podsumowanie z dzisiaj. Nie wszyscy się tutaj ściepli, ale nasza trójeczka. Fajny guziczek się pojawił. Takim ornamentem. Trzy feniole. One mi się zawsze podobały. Duże, ładne. 1800 coś tam. Jakieś 41 zapewne. Tu jest ta korona austriacka. Jedyneczka. Mamy przęślik. Jakaś marka narzędziowa to widzieliście. To jest też fajne. Zakończenie jakieś. I jakiś taki dziwny guzior ołowiany. No i moja drobnica. No i silver grosz. Dobra, to by było na tyle. Jeszcze na koniec podjechaliśmy w jedno miejsce. Mieliśmy je po drodze zobaczyć taką kapliczkę. Powoli trzeba się zbierać do domu. Tak więc teraz jeszcze szybka, gorąca herbata, termosik, trzeba coś zjeść ciepłego i śmigamy. No i to by było tyle na dzisiaj. Widzieliście, trochę fantów wyszło. My się zbieramy, no i lecimy do domu. Trzymajcie się. Do zoba.